W taki wspaniały dzień, mikołajkowo. I tak sobie pomyślałam, robiąc makijaż, że przyjdę i pokażę Wam chociaż jedno oczko, jak sobie robię. Na Mikołajki wymyśliłam sobie, że zrobię makijaż w czerwieni i z bielą. Że takiego stricte białego nie mamy, to wybrałam tutaj ten błyszczący. Więc dużym pędzelkiem na naszą ruchomą część powieki i też tutaj na ten początek, kącik, wiadomo, żeby było rozświetlenie. I tak jak osta- przy ostatnim makijażu w niedzielę, użyjemy czerwonej kredki do ust, która świetnie się sprawdza jako konturówka do oczu. Mi bardzo przypadła do gustu. Także lecimy z kreseczką. Ona nie musi być precyzyjna, bo ją będziemy rozcierać dzisiaj. I też na dolną powiekę. O. I teraz weźmiemy sobie pędzelek kuleczkę. Pamiętajmy, żeby był czysty, bo jak nie będzie czysty, <laughs> to sobie rozetrzemy wszystkimi kolorami, co tam były. I rozcieramy tutaj do wewnątrz. Zrobić taki czerwony dymek i po długości. Ona nie będzie wtedy taka intensywna czerwona, a cała powieka będzie taka, tak, taki malinkowy kolor się robi. Dzień dobry, wszystkiego dobrego z okazji Mikołajek. Witam Cię serdecznie. Jak milutko, że zaglądacie. I tutaj tą dolną też rozcieramy, dzięki czemu też na dole będzie taki, taka poświata malinkowa. Także dzisiaj czerwono-biały makijażyk. W końcu nie mamy zbyt dużo okazji, żeby na czerwono się pomalować. A czemu nie? A czemu nie? Ok, i możemy wytuszować rzęski. Oczywiście u mnie Fanorama.
A jeśli Mikołaj jednak postanowił Ci wsadzić rózgę i masz ochotę zrobić sobie prezent, to zapraszam Cię serdecznie, bo ja jeszcze jakieś prezenty mam. W końcu do Wigilii jeszcze kawałek czasu. Więc jeśli jeszcze nie zakupiłaś prezentów, bądź masz na coś ochotę, to jeszcze zestawy świąteczne są też dostępne. Ale też właśnie czy zestaw satynowych ust, czy satynowe dłonie, to też jest bardzo fajny prezent na, na właśnie święta. Czy gąbeczki, te mini właśnie z pędzelkiem, one się świetnie e, sprawdzają dla nastolatek jako prezent, a myślę też, że każdej kobiecie do torebki jako taki zestaw awaryjny bardzo się fajnie przydadzą. Także to też jest fajny pomysł. Wszystkie błyszczyki, szminki, tusze. To takie dodatki przecież są do naszych kobiecych prezentów. A męska pielęgnacja z Mary Kay też jest bardzo fajna. No właśnie, kto nam zabroni, my już po pielęgnacji i jeszcze czerwone oczko, to już w ogóle, w ogóle sympatycznie. I tuszujemy rzęski, rzęski, żeby były takie mocniejsze, ładnie wytuszowane, wyprowadzone. Widzę, że z Wami to oczko mi nawet lepiej wyszło, jest takie bardziej czerwone, bardziej przydymione tą czerwienią. Ale ja oczywiście tuszem się musiałam umazać, więc biorę oczywiście skośny pędzelek i tutaj o, i już nie ma. I już nie ma, i już zniknęło. Wiecie co, ja sobie troszkę tej czerwieni tu dołożę. Teraz mi smutno, że tamto oko jest ładniejsze. I troszkę jeszcze pędzelkiem rozpracujemy. O. No i jest. I oczywiście na usta nie mogłoby być inaczej. Musi być coś czerwonego. Nasza czerwona winylowa szminka. Ja nasze winylowe szminki po prostu uwielbiam za to, że mają taką fajną gąbeczkę, dzięki czemu precyzyjnie możemy nałożyć te nasze szmineczki. Konsystencja jest bardziej błyszczyku, ale trwałością jest to szminka. O.
I oto moja propozycja mikołajkowego e, makijażu. E, jeśli się zainspirowałaś, to fantastycznie. Dzisiaj bądźmy w czerwieni. My dzisiaj z dziewczynami w pracy stwierdziłyśmy, że dzisiaj będziemy na czerwono, więc ja tu jestem cała na czerwono, także czapeczka jest, możemy świętować, także wszystkiego dobrego, cudownego dnia i samych wspaniałości w tym bucie od tego świętego Mikołaja. Pa!